Sprawie, ponieważ oni po prostu nie zapoznali się z tekstami, które procedowali i które przegłosowali wbrew woli i interesowi narodu polskiego. Tak to żałośnie wygląda.
Krzysztof, daj. Krzysztof, Krzysztof,
Szkoda to nawet komentować. Państwo nie macie czasu czytać tego, co procedujecie? Jakim prawem występujecie w, w roli, w roli tutaj sędziego
daj mi parę zdań.
i przepychacie rzeczy z gruntu nielegalne, uzurpatorskie, burzące porządek prawny na terenie Rzeczypospolitej, urągające odwiecznym wartościom? Co to jest? Zanegować święte prawo własności. To co jest nad wami? Może Boga już nie ma?
Pan jest z Oko- z OKO.press?
Nie ma istotniejszych wartości? Nie ma niczego. Jesteście nihilistami, którzy postanowili odwrócić wszystko do góry nogami i zanegować prawo własności. Czyli dopuszczacie możliwość konfiskaty mienia. Po raz kolejny. Po raz kolejny w kolejnym chorym, absurdalnym projekcie pojawia się ten gniot. To sformułowanie, konfiskata mienia. Przypomina to mroczne, mroczne lata stalinizmu. W najgorszym wydaniu, w najbardziej mrocznym okresie. Nie wchodźcie w te buty. Nie wchodźcie w te buty, bo historia kołem się toczy. A nie chcielibyście chyba zapisać się na kartach historii, tak jak krwawi kaci narodu polskiego staliniści. Stosujecie te same metody. Zamykacie ludzi do więzień za poglądy. Tolerujecie taki stan rzeczy, takie bezprawie. Nie boicie się, nie boicie się śmieszności, nie boicie się kompromitacji własnego nazwiska. Na litość boską, miejcie, miejcie litość nad sobą i nad własnym nazwiskiem. Przecież dzieci was się wyrzekną. Dzieci będą się wstydziły postępków ojców i matek. Bezmyślnych postępków, nieracjonalnych, absurdalnych, powodowanych nie wiadomo jakimi motywami. Możemy się tylko domyślać, jak nie wiadomo o co chodzi. To o co naprawdę chodzi w danym, w danym projekcie, który przepychacie kolanami pod osłoną nocy, jak, jak przestępcy. Przestępca boi się, boi się światła dziennego. Jesteście, jesteście ulubieńcami ciemności. Bywało tak w przypadku najbardziej haniebnych i absurdalnych projektów, że siedzieliście tam po nocach, jak, trzecie, jak trzeba było. Tak się trudzicie dla naszego dobra. Ale my jesteśmy innego zdania o jakości prac w parlamencie. Krótko mówiąc, kto tu jest, skąd? Dzień dobry, panie pośle. Czy możemy zaprosić do wymiany zdań na temat projektu absurdalnego gromadzenia dwutlenku węgla pod ziemią?
Spróbuję dzisiaj do niego zadzwonić.
No jak będziemy po prezesie, to przyjdziemy.
Ile, ile milionów ton węgla zamierzacie państwo zgromadzić?
Pan poseł powiedział, że nie wie, co to jest trzydzieści pięć piętnaście.
Panie pośle, służymy wiedzą merytoryczną i uzupełnieniem jej proponujemy.
Do przedszkola!
Proszę zaprosić kolegów, którzy mają taką potrzebę uzupełnienia wiedzy w tym zakresie. Co to jest projekt trzydzieści pięć piętnaście? Skąd się wziął ten numer? Otóż po wyrzuceniu waszego gniota legislacyjnego przez Izbę Refleksji zwaną Senatem, tam projekt trafił do kosza, kazali wam się nim wypchać. W związku z tym projektowi trzydzieści dwa trzydzieści osiem nadano nowy numer, właśnie trzydzieści pięć piętnaście, niewątpliwie dla zmylenia przeciwnika, czyli narodu polskiego.
Krzysiek, daj, daj.
Pan chciał coś tutaj wygłosić w charakterze małego Hyde Parku. Jako organizator zgromadzenia przypominam o konieczności zachowania porządku prawnego. Wszystkich do tego wzywamy i będziemy dyscyplinować, gdyby były tego typu ekscesy i wykroczenia. Podobnie całą Izbę Parlamentu niższe, niższą wzywamy do zachowania porządku konstytucyjnego i zaprzestania procedowania nielegalnych, uzurpatorskich ustaw godzących, godzących w prawo Rzeczypospolitej. Proszę dwa.
Cieszę się, że tutaj panowie, państwo pokazali z Konfederacji i tak dalej zdjęcia złoczyńców, ale tu brakuje jeszcze pana Bosaka, pana Brauna, pana Winnickiego, pana Millera, na tych, na tych, co oszukują Polaków. Niestety taka jest prawda. Cieszę się, że państwo...
Ja przepraszam, ale personalnie nie będziemy komentować tutaj.
Aha.
Pozwo- pozwolę, pozwolę sobie w ramach dobrego obyczaju parlamentarnego przenieść dyskusję do kuluarów, ewentualnie na media i kanały zarezerwowane y, do takich y, dyskusji. Natomiast my się tutaj y, niepersonalnie zajmujemy problemami Rzeczypospolitej, nie nazywamy, nazywamy rzeczy po imieniu, natomiast, natomiast y, unikamy, unikamy w tym momencie y, możliwości antagonizowania środowisk, ponieważ my y, u mas jesteśmy, jesteśmy Polakami, dbamy o interes Rzeczypospolitej, w związku z tym y, odpowiedzialność za słowo istnieje, mamy tutaj procedury prawne, sądowe i tak dalej.
No cóż, zabrano mi mikrofon, więcej nie mogę powiedzieć. Ale państwo chyba wiecie, o co chodzi.
W ramach, sekundeczkę, se, sekundeczkę, być może tak. Na, y, natomiast pod nieobecność, pod nieobecność istnienia kodeksu honorowego do jelita, każdy jest odpowiedzialny za własne słowa oraz własne czyny.
No, ale, ale przeciwko czemu jesteście? Przeciwko Polakom jesteście? Jak zwykle? Przykro. Miejmy nadzieję, że was więcej nikt nie wybierze.
Jako organizator Zgromadzenia będziemy, zwracam Państwu uwagę.
Basia, nie wiem, czy Basia chyba widziałaś, też była w Krakowie, no to ona y, do budki.
Tak? Do widzenia. Tak, jak najbardziej. Symboli narodowych jak najwięcej. Unikamy wątków personalnych i antagonizujących środowisko Polaków. Od tego są instytucje sądowe oraz instytucja kodeksu sądowego.
No dobra, proszę Państwa, kończymy spotkanie tutaj przed Sejmem. Widzi, widzimy, że fałsz, fałsz jest fałszem i każdy się ubiera w piórka Polaka, Słowia...
Czekamy na, czekamy na parlamentarzystów.
<laughs> już nie mówię o Słowianinu, ale że, że jest stąd i po to, żeby ogłupić tych reszty nierozsądnych, tych... No taka jest prawda. Pozdrawiam Państwa.
Pilnujemy interesu Polaków.